Musicie mi wybaczyć, ale nie miałem okrągłych oprawek. Cześć, Darek, Studio Dobrego Smaku, a to są triki kuchenne. A więc dzisiaj Wam, a więc dzisiaj Wam pokażę, jak doczyścić drewnianą deskę. Dzięki takiemu szybkiemu zabiegowi domowemu pozbędziemy się zanieczyszczeń, zabrudzeń oraz brzydkiego zapachu. A i pamiętajcie, że po takim myciu należałoby naszą deskę zaimpregnować. Dajcie znać w komentarzu, czy znaliście ten sposób, albo jak Wy to robicie. Jeśli wideo się podobało, pozbędziemy się tego plusika. Dzięki, cześć!